Cześć wszystkim, z tej strony dealereq i w dzisiejszym odcinku jesteśmy mordercą. Przynajmniej tak zaczynamy. A więc na wstępie łapka w górę, żeby było większe, wiecie, powodzenie i tak dalej, żeby wszystko nam wyszło, zamordowanie wszystkich graczy po kolei, uniknięcie, nie wiem, jakiegoś przypału. E, I słuchajcie, bardzo fajny trik ostatnio wyczaiłem na tej minigrze, na Murder, e, żeby będąc mordercą załatwić sobie łuk, po prostu załatwić łuk i wtedy się kompletnie nie wygląda jak morderca. E, Okej, mały przypał, mała wpadka. Trzeba tego pana dogonić. E, on wie, co robi, bo idzie do ludzi. On wie, co robi. Kurde, niedobrze. E, ale o, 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 nikogo nie spotkał, jaki pech. Był na samym środku mapy i nikogo nie spotkał. Dobra, e, troszeczkę przykra sprawa. My sobie jednak będziemy go gonić cały czas, bo on może na czacie napisać: hej, dealer jest mordercą! I wtedy, no, będziemy spaleni. On jest troszeczkę głupiutki, mógł się tam zatrzymać, bo bym go nie zamordował przy ludziach. No ale jak widać, prosi się o śmierć. E, więc musimy tego drysika cały czas gonić. W końcu się uda. Okej, udało nam się, widzicie? Udało nam się. <laughs> Mówiłem. Mówiłem, że się uda. E, więc już mamy kilka osób na sumieniu. Teraz zebrałem sobie sztabkę złota kolejną, jeszcze pięć. A, o, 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 tu była. Prawie nie zauważyłem. Sześć sztabek złota, to tylko jeszcze cztery i będzie dobrze. E, czy ten gościu... Okej, czy on właśnie strzelił, że ktoś jest detektywem, znaczy mordercą. Dobra, nie wiem. Oni się mordują sami, ja chyba nie muszę nic robić, naprawdę, już tyle osób tutaj zginęło i widzę, że tam łuk, ja go nie mogłem podnieść, więc lepiej się tam nie czaić, bo to będzie widać, że jestem mordercą, bo tylko morderca nie może podnieść tego łuku detektywa. Okej, to wiecie, jak brakuje nam tylko trzech już sztabek i będziemy mogli udawać dobrego ziomka z, z łukiem, ale czemu nikt nie podnieść tego łuku? Tego nie wiem. I też nie wiem, gdzie się podział detektyw. Chyba tam jest detektyw. Okej, brakuje tylko jednej sztabki. Jedna sztabka i już kończymy te gadki. Eee, więc czy tu jest sztabka? Tu będzie jakiś trup. Widzę, że się ludzie zamordowali, bo ja tego już nie mówiłem. Okej, ja będę chodzić ze łukiem, bo wtedy się wygląda lepiej. Okej, nie, nie, nie. I patrzcie, oni myślą, że ja jestem, nie jestem mordercą, bo w końcu mam łuk. Okej, eee, więc ja tak będę się czaił i udawał, że myśli, że oni są mordercami. Rozumiecie, rozumiecie moją strategię, ona jest dobra. Eee, więc łuk w rękę i powoli będę patrzeć, co, co, co tutaj, halo, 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 halo. Okej, o nie, nie dało się nabrać. Come on, myślałem, że się da nabrać, ja na to dałem nabrać. Ludzie też dali nabrać ostatnio, kurde. Ale, ale, ale w sumie, a, no tak, bo ja mam rangę youtubera i jest większa szansa, że jestem detektywem. Znaczy mordercą, detektywem, no kimkolwiek. Więc w sumie tutaj mogą sobie strzelać. O, w końcu on jest youtuberem, to może być detektywem albo mordercą, w sensie mordercą pewnie, bo jestem detektywem. Więc no, jak widzicie, sfailowałem. To jednak chyba nie działa tak łatwo, jak myślałem. Okej, no tym razem jesteśmy innocent, jesteśmy niewinni, więc... A, szkoda, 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 ale naprawdę to było ładne. To mi się podobało.
E, więc aby, aby teraz było równie fajnie. E, tylko tak, ty, tylko tak, tylko tak. Co, gdzie są sztabki? Mam już trzy sztabki, nawet nie założyłem, jak szybko je zebraliśmy. W sumie to nie jest dużo, już cztery, piąta gdzieś będzie. O, damn! Kto to? Kto to? Alex? Nie. A, to ta! Ta, co nas zabiła. No dobra, gramy kolejną rundę. Ale ja cię... Co to było? Okej, dwadzieścia jeden procent szans na bycie mordercą. To w sumie jest nawet, nawet sporo, no ale... Hmm, jednak jest osiemdziesiąt, że nie będziemy, siedemdziesiąt dziewięć. Okej, obyśmy byli kimkolwiek. Proszę, proszę, proszę. A, jeszcze tej fajnej mapie, na której tak rzadko jest się mordercą. No ale dobra, będziemy innocent i może następnym razem nam się uda być kimś lepszym. Ale okej, nic nie stracone, zbierzemy na łuk, na strzałę i będziemy strzelać. Tylko nie dajmy się zabić, tak jak przed chwilą w tamtej rundzie, bo to było, to było badziewne. To było strasznie złe, tak po prostu tyle pecha mieliśmy. Okej, trzy sztabki, e, tutaj będzie kolejna pewnie gdzieś. Nie widzę, żeby była. Eee, dużo ludzi się kręci. Nikt nie jest mordercą, prawda? Eee, Okej, nieważne, mamy cztery sztabki. Huh, okej. Jeszcze dwa razy tyle i, i, i będzie git, nawet lepiej niż git. Sześć sztabek, spoko, elegancko. Tu nikt nie jest mordercą, bo ludzie giną. Chyba że się znowu tak mordują jak przed chwilą, kiedy ja byłem mordercą, że w sumie więcej osób chyba za mną się zamordowało niż ja. Okej, osiem sztabek i... Damn, co się dzieje? I koniec, spoko, nawet nic nie zdążyliśmy zrobić. Fajna runda, takie rundy są najgorsze. Znaczy najlepsze, no najgorsze, najlepsze, nie wiem, w sumie za proste, nawet nie wiem, kto był mordercą. Zobacz na czacie, ale nie wiem, jak wyglądał. Ktoś z nich pewnie był mordercą, bo tu jest tyle trupów, jakieś pobojowisko. Okej, jakie są szanse na bycie mordercą? Eee, fajnie, że widzę osiemnaście tylko, serio. Ale dobra, na bycie detektywem aż dwadzieścia pięć. Proszę, chciałem być detektywem, tylko tyle chciałbym od życia. Nie, nie jestem. Nie, jednak nie, jednak jestem detektywem, coś mi się pomyliło. Oczywiście wcale tak nie było. E, a, a, nieważne, nieważne. E, po prostu bądźmy sobie dobrymi detektywami i znajdźmy tego cholernego mordercę. Więc co my tu mamy? Mamy trzy sztabki złota, w sumie nam są te złoto sztabki w ogóle niepotrzebne. E, jako detektyw lepiej unikać takich małych, ciasnych miejsc chyba, bo to może być, wiecie, takie przypadkowe zabójstwo. O mój Boże, czemu on zniknął? Chyba wyszedł po prostu. Nie, nie wyszedł! To ta! To ta! Ale cwana! Ja cię, jak mnie wystraszyła, jak mi serce za, zakoło bu, bu, bu. W sensie, what? To, to była ta dziewczynka niewinna? Się czaiła, już ją widziałem wcześniej. I, i <laughs> ja myślałem, że to ktoś wyszedł z gry i dlatego tak, bo tak wyglądało to z mojej perspektywy. Potwierdzicie to. Dobra, jesteśmy znowu detektywami, więc nie marudzę. Yy, że były małe szanse dosyć, więc tym razem nie możemy schrzanić. To detektyw dealer, a on nie schrzani. Więc będziemy tutaj w tym dobrze widocznym miejscu, gdzie morderca jest praktycznie spalony.
I będziemy pilnować porządku. Więc... Ha, czy ty jesteś mordercą? Serowy Steve'ie? Nie, nie, nie jesteś. Czy ty jesteś mordercą? Nie, może jesteś, w sumie nie wiem. Nie miałem dowodu, że nie jesteś. Ktoś zginął! Ktoś zginął. Czy to zginął ktoś tutaj? Nie. Nikt nie zginął tutaj. Tu jest bezpiecznie. Zawaham się takiego stwierdzenia. A, ha, ha, ha. Więc póki tu jest bezpiecznie, to w sumie, no nie, nie wiem, jako detektyw chyba powinien być tutaj, no, bo, bo serio, jak będę chodzić jakimś korytarzem, po prostu mnie zabije i, i tyle, skończymy detektyw, być detektywem. A więc lepiej po prostu pilnujmy tutaj, pilnujmy, pilnujmy, a w końcu nam się to opłaci. Więc zostało jeszcze trzech graczy, w sumie nikt nie ginie. Mm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Okej, ktoś zginął. Druga ofiara? Chyba, chyba druga ofiara. E, a ten Steve mnie tak śmieszy. E, przyjdę do niego, cześć Steve. Albo nie, w sumie nie, bo tutaj jesteśmy tak idealnie do zabicia się. E, więc czy ty jesteś mordercą? Ciebie jeszcze nie widziałem, kolego. Chyba jeszcze nie widziałem. To ty jesteś potencjalnym murdererem. Ty jesteś potencjalnym mur... <gasps> Tu są trupy. Patrzcie, patrzcie, tutaj ktoś zginął. Hmm. Hmm. Nie, to nie jesteś mordercą chyba, ale... Tu są trupy, a ty mnie gonisz, podejrzanie. Nie, dobra, ktoś zginął, to nie ty. Kto zginął? Dobra, nie wiem, nie wiem co się dzieje, nie wiem co się odwala. Dziwnie strasznie tu jest. Yy, podejrzewają tego hot doga? Nie, to nie hot dog, to jest to drewno. To drewno jest podejrzane, tak? Czy co, że nie celujesz? Tak? Ty tak celujesz sobie dla jaj. Niebieski. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Okej, robi się dziwnie. Daj mi celu, jestem detektywem. Proszę mnie tutaj nie, nie podejrzewać takie zbrodnicze intencje. Yy, dobra, więc widzę, że niebieski nie wie co robi, po prostu celuje do wszystkich, próbuje na... O nie, nawet już nie próbuje nastraszyć, po prostu schrzanił. Zabił... O Jezu, nie skomentuję. Dobra, yy, tu jest trup, nie wiem czy tak miało być, czy nie, ale tu, o mój Boże, jest dużo trupów. Okej. Nikogo nie widzę. Ty jesteś mordercą! Nie, nie jesteś? Dobra, nie wiem, nie wiem, uciekam. Ktokolwiek mnie goni, będzie mordercą. Tak myślę. Ktokolwiek mnie goni, będzie mordercą. Ty jesteś mordercą. E! Uuu, wiedziałem! Wiedziałem, bo po co by... <laughs> Po co by mnie gonił? Wow, ale to było dziwne, aż, się, <laughs> aż nie wierzę, że mi się udało. Wow, owca morderca, owca terrorystka, więc owce jednak są terrorystkami. To prawda, ta legenda. No dobra, więc o Jezu, ale fajnie było być teraz mordercą, to byłoby po prostu idealnie, po prostu idealnie. Okej, więc ostatnia runda na zakończenie z bycia mordercą. E, zatem zaraz nasz nóż i musimy przygotować nasz plan zbrodni. E, w sumie tu jest O, detektyw wyszedł? Co, co się dzieje? Co się dzieje? Ja nie wiem, co się dzieje, ale to jest bardzo dobry moment, miejsce na rozpoczęcie naszej zbrodni. Yy, I tam widzę detektywa. Więc w sumie zaczniemy tutaj yy, i pozbędziemy się detektywa w pierwszej kolejności. Tylko gdzie ten detektyw jest? A, musiał wyjść sobie dworem. O nie, to jest ta mapa! To jest ta mapa z salą tronową. O nie, to jest najgorsze. W sensie serio, jest strasznie fatalna dla mordercy, no bo come on, wszyscy są w tej sali tronowej i co ten morderca ma zrobić? E, jeszcze jakaś jest zapadnia na niego zastawiona pułapka, no naprawdę nieładna, nieładna mapa. E, no, znaczy to chyba, że jest się niewinny, to wtedy jest fajna, ale no w innym wypadku na pewno nie jest fajna. No bo serio, co, co tu mogę zrobić? Co, co tu mogę zrobić? Dużo nie zrobię. E, przynajmniej jesteśmy tutaj, to jest dobry znak i tutaj będzie trzeba zaplanować naszą zbrodnię jakoś. Tylko jak? Nikt nie może mnie podejrzewać o bycie mordercą. Mamy jeszcze tylko trzy i pół minuty. O nie, nie, no jak ja mam to zrobić? trzy i pół minuty. Eee, Okej, przynajmniej nikt się nie spodziewa, że jestem mordercą, więc sobie będziemy chodzić i będziemy ich mordować. E, dobra, już mnie, już mnie, już mnie znają, już mnie znają i kochają. E, więc zabiję ich tutaj. Proszę bardzo, tam jest... O nie! Widziałem go kątem oka i chciałem właśnie wyminąć strzałę. Ale dobrze wycelował, dobra. A, zlamiłem. No ale serio. No, jak, jak można zabić, nie wiem, sześć osób w jednym pomieszczeniu i żeby się nie zorientowali, kto jest mordercą? No bo... Ach, come on. No dobra, więc widzowie, dziękuję wam za obejrzenie odcinka, dziękuję tobie, właśnie tobie, dziękuję, że obejrzałeś aż do końca. Będzie mi bardzo miło, jeżeli wbijesz też na mojego Instagrama i Snapchata. Masz linki w opisie i w sumie do Instagrama masz również w karcie. Ja jestem niewinny, więc dalej nie kręcę. Trzymajcie się i do usłyszenia już jutro. Cześć!